Cześć widzowie, właśnie to jest Grzesiu, który pół godziny temu na mnie napierdalał do Golbina, a teraz mnie prosi o 5 zł pod Kauflandem.
Przepraszam widzów, chłopak jest zawsze dobry, załatwił nam mieszkanie.
Grzesiu, ale ja tu nie chcę, żebyś gadał, bo ja, wiesz, ja mam to w dupie, bo i tak mnie będziesz wyzwał, ale wiedz tylko to, że tamci, co ci nagrywają, ci Golbin, oni cię skopali na elektrowni i Weronice rozwalili telefon.
A to dziękuję ci wielce.
A ty się dajesz nagrywać, po pierwsze. Po drugie,
Nie widziałem, że oni mnie skopali.
no, ale to są oni. Po drugie,
Aha, no to dziękuję.
teraz powiesz jedno, a i tak przyjdą, dadzą ci na piwo, więc się nagrasz i tak, i tak. Ale wiesz, ja tylko chcę, żebyś tu powiedział widzom, teraz wszystkim, że już ani słowa o mnie, ani o Weronice nie wspomnisz na ich filmikach.
Nie, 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 nie powiem nic złego.
Ja wszystko wiem, co kiedy robisz. Dzisiaj spałeś 5 godzin na ławce tutaj.
Nie, no nie, bo się nie wyspałem.
No. A Golbin cię nagrywał tam w tych krzakach.
No.
I po co to robisz? Przecież oni cię skopali, chłopie.
A ja skąd mogłem wiedzieć? No, Robert, no skąd ja mogłem wiedzieć, że oni mnie akurat skopali?
Nie wiem, jak chcesz, to się nagrywaj, bo ja nie będę ci zabraniał, bo to jest twoje życie. Nie chciałeś ode mnie pomocy, miałeś... Widzisz, teraz mnie prosisz...
Chciałem od ciebie pomocy, bo jesteś dobry człowiek.
Teraz mnie prosisz o 5 zł, a tak to byś miał 20 czy nawet więcej i byś miał ciepło.
Nie.
A tak to będzie marzł tutaj przy minusach. Twój wybór. No co ja ci poradzę.
Nie, ja chcę być z tobą, Robert. Proszę cię. Przepraszam cię za wszystko.
Nie wiem, widzowie, piszcie w komentarzach, co myślicie o tym, ale wiecie, jak to jest z Grześkiem.